Siemaneczko koledzy, ostatnia sobota w tym roku. Ja właśnie zmierzam na targ pod zamkiem. Jest strasznie ślisko, dzisiaj już w innych butach <laughs> zimowych. Przywiozłem właśnie gołąbki dla kolegi z kanału Hodowla Gołębi Rasowych. Zapraszam was bardzo serdecznie do niego. Zapowiedział się też, że będzie kręcił u siebie relacje z targu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? Co więcej mogę wam powiedzieć na wstępie? Szczęśliwego nowego roku, bo w tym roku już raczej więcej nic nie nagram. Samego szczęścia, zero smutku i wszystkiego co najlepsze wam życzę na ten nadchodzący rok. I co? Widzimy się już na targu, także do zaraz.
Co kolego interesuje?
No tak chciałem spytać się, po ile sztuka te Budapeszty?
O te gołębie?
No Budapeszty te.
Powiem panu tak, te pstre, o te wszystkie po 30 zł. Ta samiczka kosztuje 8 dych, o ta jedna, to na tej mniejszej głowie.
Mhm. Aha. A cefelki 4 dychy, tak sztuka?
Te parki 4 dychy, jak wszystkie, to będziemy inaczej rozmawiać, nie?
Mhm. A dresze?
Bereszy to kolegi, ale on coś tam chyba około ponad 100 zł chyba za sztukę.
Aha.
Tomek? Ile za dereszy ty chcesz?
Stówkę sztuka, tak? Tak. Aha. A te Budapeszty? Czerwone i siwe. Stówce, dobra. I to jeszcze pana, tak? Te ptaszki te?
Tak, tak.
Są staropolskie, tak?
To są standardy.
Standardy. Aha. I ile sztuka?
Ta parka wyceniona jest na 250 zł do negocjacji, a te po stówce za sztukę.
250?
A też do negocjacji.
Po stówce, dobra. Mhm. Jeszcze ciemno, nagrywam takie gołąbki. Podyszkę. Szariki zamojskie. Tutaj takiego, jeszcze ciemno mówię, o taki targ. Troszkę ludzi jest. Jakieś tam ptaszki. To pańskie, tak? Aha. To takie gołąbki kolegi z kanału Hodowla Gołębi Rasowych przywiózł właśnie. Zapraszam tu na targ. Takie pawiki. Różne rasy gile. Krymki. No. Takie ptaszki. I po dwie dychy, tak? Dwie dychy. Tutaj takie krymki. Jakieś białe dwa.
To trzeba.
A sztuka ile? Te gołąbki. Krymki ile?
Krymki?
Krymki.
7 dych paraka.
7 dych, dobra.
I to dawały mi, 3 pary dały czarnych, a w jednej parze było jedno czarne, jedno czerwone.
Mhm. Czerwone, tak? Mhm. A to białe co to tutaj? To?
To jest ruski szarik.
A, ruskie. A to tutaj?
A to mieszanka, to chyba jest ta newka egipska, bo mazowiecka ma te łapcie duże i jest większa.
Aha. No właśnie takie coś podobne, no. No a tu takie, no. Mhm. Dobra, a kurki? Tak tam.
To 120 parka, zależy które.
Mhm.
Feniksy po stówie, sebrytki kurki po 8, 9.
Dobra.
Tutaj mamy całą przyczepę szarików i murzynów zamojskich. O, patrzcie tam. Tylko że nie ma właściciela, też chyba coś szuka, kupuje. O, takie ładne ptaszki. Sztuka po ile? Gołąbki. Sztuka ile? Murzyny?
Dwie dychy.
Dwie dychy. A te tutaj?
Różnie.
No różne. Takie murzynki. Dobry, po ile murzynki? Po ile murzynki? A jajka?
20.
I tu mamy grochy i zwykłe, tak?
Co?
Tu mamy grochowe i zwykłe, tak? Murzyny zwykłe. To po dwie dychy, tak? Sztuka po ile u pana gołąbki? Sztuka po ile? Sztuka po ile u pana ptaszki? Różnie, tak? Czy trzy dyszki? Aha. I tu mamy zamojskie i śląski tarczowy, tak to jest? Czy pocztowy?
Tak, są i pocztowe tam sroki.
Pocztowy, razem. No.
No, a gdzie masz kwoki?
Tutaj mamy szaliki. Jak zwykle te klatki takie zielone tutaj na wejściu. Tu mamy takie, no, różne ceny, jak pytałem w zeszłym tygodniu chyba, jakoś tak. Takie droższe gołąbki. No. Dzisiaj sporo hodowców też coś kupuje, bo nie ma sporo przy klatkach. Tu mamy takie szaliczki. Ceny niestety nie znam. Tutaj zamojskie, krótkodzioby, też ładne. Proszę bardzo. To szaliki znowu. Sztuka po ile u pana pocztowe?
Co?
Sztuka po ile u pana szaliki te?
A co pana to obchodzi po ile?
A nagrywam coś tam.
To se nagrywaj pan, ale nie mów pan ceny.
No i dobra, no. No i dla mnie już po targu. Targ dalej jest oczywiście, no, ale ja już idę. Wracam. I tak to wygląda. Zakupiłem dwie sztuki białych, zamojskich, obrączkowanych. Za 8 dyszek. I to tam jeszcze, no. Dostałem krakowiaki dwa od tego kolegi właśnie z kanału, co wam mówiłem, hodowla gołębi rasowych. I tak, zobaczymy, co tam z nimi będzie. Czymś tam poparuję może, zobaczę. Dobra, to już dalszy odcinek będzie w tym. U mnie w hodowli, bo tutaj nie będę wam nagrywać trawy, bo nie ma co. Także no, na dzisiaj żegnamy targ pod zamkiem. Spory był nawet ostatnia sobota w tym roku. Jeszcze mogę wam powiedzieć tak ten, że nie wiem, co się dzieje z kolegą Ściana Wschodnia, z Adamem. Napisałem do niego nawet SMS-a, że wszystko w porządku, ale nie dostałem odpowiedzi, nie wiem. Dzisiaj też go nie było, już chyba trzecia sobota, jak go nie ma. Jak to oglądasz, to odezwij się, czy wszystko tam w porządku, jak tam. I dobra, no, przejdziemy już do hodowli od razu. Także do zaraz.
No i dobra, już jestem. Zaraz wam pokażę najpierw sprzed gołębniczka nowe nabytki. Nie mam tu nigdzie klatki w pobliżu, bo dziadek chyba gdzieś schował. Pokażę wam z ręki. Już chwilę. Się to wyglądało. Dobra. Pierwszy, no biały zamojski, taki krótszy bardziej do lotu. Samiczka. Słuchajcie, zaraz wam lepiej ją złapię. Tutaj nie wiem czy... O, obrączkowana. Z... Czekajcie, 24. Proszę bardzo, taka biała. Nie wiem, czy coś widać. O. Taka biała. Następny bialutki, tutaj ładnie widać, też samiczka. Chciałem właśnie dwie samice, żeby jakieś coś białego tutaj latało. Też z obrączką. Czekajcie, to widać, czekajcie, złapię trochę inaczej. O, coś obraz. Ostrość, o, tutaj o, obrączka. No coś tam widać, no. Taka biała samiczka zamojska, zobaczymy co to będzie. Teraz na razie nie puszczam, to dopiero na wiosnę wszystko puszczę. I zobaczymy jak to będzie chodzić. I tutaj od kolegi taki krakus, groszek. Ale on pójdzie do kolegi. Takiego mam młodego kolega, co zaczyna z gołębiami, to oddam mu go. O, biały krakusek. Zostawię sobie chyba tego drugiego, bo mam też czerwonego. Bo to będzie się mi mieszało z zamojskimi, a wiecie jak to wygląda. Nie chcę tyle tych ras. Tutaj ma znacznik niebieski, o. No i taki krakowiaczek zwykły. Siwy. O. Nawet ładny, dobra. Teraz pokażę wam drugiego. No i to jest drugi, zostawię sobie go, taki czerwony. Pstry. Troszkę widzę. Pójdzie do któregoś słabszego bociana. A strasznie dyszące te krakowiaki jakieś, chyba się boją albo nie wiem co. O, taki gołąbek. To będzie chyba samczyk. Nie wiem, przypomnij mi kolego, jak oglądasz. Co to będzie? Ale chyba to samiec. I on zostanie, tylko nie wiem, czy to takie dyszące, czy on tak dyszy, ale no. Zobaczymy. No dałem teraz trochę gołąbkom jeść, no i nie wiem co tam jeszcze, żeby trochę dłuższy był odcinek. No siedzą te ptaszki tutaj. Wszystko zdrowe, póki co, o, siedzi. Dałem teraz trochę żarcia, ale nie chcą jeść. Nie wiem, no. Zaraz będę kończył krótki odcinek. <coughs> Chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Bo już po świętach jesteśmy, chciałem mówić wesołych świąt, a to już po świętach. <laughs> I tak. Szczęśliwego nowego roku, żeby wszystko tam było dobrze, same szczęście, zero smutku. I tak, żeby było, żeby się wiodło. No, patrzcie co robi. No, tutaj gołąbki co siedzą fajnie, o. Teraz będą jeść. Wam coś jeszcze pokażę. Nie wiem, czy u was też tak jest, ale... O, okej. Na szybko tu wejdę. Tiplery siwe. Niosły jajeczko.
<laughs> Te miejsce co dziadek położył, ale nie siedzą, bo zimno. Już wczoraj było. O to właśnie parka, co tutaj siedzi na tej półce. Posuń się. Na te siwe. O, tu są jajko. Jedno. I tak. Dobra, krótki odcinek będę kończył. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Zdrówka. I do następnych odcinków. Siemano.